Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w Shakes and Fidget. Nasza postać wygląda dosyć biednie. Jest to pierwszy level, taką ma, że tak powiem, różdżkę nasz wojownik. Jest to tłuk. Wydaje mi się, że do ziemniaków. Więc tak, mamy tutaj dwadzieścia pięć grzybów. Pewnie część z was nie wie lub wie, jak zdobyć, no to wam powiem. Na samym początku dostajemy bodajże piętnaście. Następnie przychodzi nam na e-mail potwierdzenie, potwierdzenie, że to jest wasz e-mail i dostajecie dziesięć grzybków tak za darmo. Więc zacznijmy <laughs> może najpierw od dodania sobie troszeczkę siły do dziesięciu i sprawdzenia zbrojowni. Tutaj mamy jakieś tarcze. To mi się podoba. Co to w ogóle? To jest jakieś... Takie fajne. Nice'owe, bierzemy. Dobra. Gabinet magii. Jest siła? Jest. Dobrze, będzie ok. Zacznijmy może od areny. Zobaczycie, jak on bije tym butem. E, kijowo. Przegramy. A może? No nie wydaje mi się. Ajajaj. Nie miałem tarczy. Więc tak, sprawdźmy naszą karczmę. Okej, okay. Mamy tutaj jakąś panią. I tutaj mamy... Tutaj jest najwięcej expa i chyba najwięcej kasy. Tak, no to weźmiemy to. Albo jeszcze najpierw... Kurde, nie mam hajsu. To lipa. No lipka, lipka troszeczkę. Więc tak, ym, dziwnym, dziwną sztuczką tutaj, albo nie, w sumie nie trzeba pokazywać żadnej sztuczki. Sztuczka miała polegać na mm, zapauzowaniu odcinka i żeby był tu koniec, ale to jest nieważne. Więc tak, e, minuta czterdzieści. Więc tak, ogólnie mam jeszcze postać, e, to któryś level jest to mag, ale chyba nie będziecie chcieli widzieć, jak nim gram. Chyba że no, będziecie chcieli widzieć, no to tam napiszcie w komentarzach, jeżeli jakieś będą, tak, bo to ja dopiero zacząłem na YouTube'a. E, czy chcecie ogólnie, żebym też nagrywał z tego maga? E, I drugą sprawą jest też Metin. E, czy chcielibyście, żebym nagry-, nagrywał z Metina, nie wiem, P L A, czy jakichś prywatnych Metinów? Napiszcie także w komentarzu. Więc tak, e, została nam minuta i pięć sekund. Pasowałoby to jakąś gildię złożyć, tylko że jak na nasz budżet jest to za dużo, sporo wręcz powiem. Dlatego my sobie zbieramy na to i wytrzymałości dostaniemy może dwieście życia będzie, może.
Tego to ja nie wiem. Odcinki będą trwać po dziesięć minut, może, może mniej, może więcej. To zależy od dnia i od mojego humoru, tak. Odcinki będą wychodzić bodajże raz albo dwa razy dziennie. Ale to zobaczymy. Chyba że już stanę się dosyć, dosyć popularny, tam osiągnę może tysiąc subów. To dla mnie dużo jak na razie, na sam początek, jeżeli bym tyle dostał, no to wtedy odcinki wychodziły codziennie po trzy z Metinów, z C S G O itp. Itd. Więc tak, z otwieraniu skrzynek i, i, i te duperele. Więc tak, dziewięć sekund. Może go pokonamy, nie wiem, nie wiem. Sprawdźmy. O, chyba łatwy. Fajny ten but, mi się strasznie podoba. Rzuca tym butem, o, jeszcze grzyba dostaliśmy. Fajnie. Więc tak, jest, istnieje coś takiego jak złota ramka. Ją dostajemy po, po uzbieraniu tysiąca grzybów. Jeżeli stracimy tysiąc grzybów, to dostaniemy, znaczy jest tak, nie, mój kolega mi mówił, że pojawia się coś takiego i można tą, tą ramkę kupić za tysiąc grzybów. Mi się strasznie to podoba, tylko że mnie nie stać. Sprawdźmy na salę chwały, kto jest pierwszy, jaki level ogólnie. sto dziewięćdziesiąty dziewiąty. No już nieźle kozaczą ziomeczki, ładnie, ładnie. Przypominam, to jest S trzydzieści jeden. Sprawdźmy, co teraz mamy. Tutaj mamy jakiś zły pies, tutaj pancerz się przyda i dużo expa. No, wiemy drugi? Jasne, że wiemy. Więc ja robię taką krótką, krótkie cięcie i widzimy się tak za dziesięć sekund przed rozpoczęciem misji. No to do zobaczenia za sekundę. Jesteśmy już, że tak powiem, w trakcie misji. No niestety nie zauważyłem, ponieważ oglądałem to, co stworzyłem przed sekundą. I oczywiście poziom drugi, mamy rękawiczki, które dodają nam aż dziesięć pancerza, jest to dosyć dużo. Więc tak, karczma będzie za cztery minutki. Tutaj mamy ubogi starzy dużo expa, a tu mamy pancerz też. Dwie minuty. No dobra, czemu nie? No i teraz sprawdźmy sobie. Jeszcze troszeczkę nam brakuje. Ale jeszcze w tym odcinku kupimy sobie oto tą pokrywę. Więc tak, co tu dużo do gadania. W sumie już wszystko powiedziałem, co miałem wam powiedzieć. No to tak, znowu widzimy się gdzieś tak piętnaście sekund, tym razem postaram się tego nie przegapić. No to co, no to krótkie cięcie.
Więc tak, witam was po krótkim cięciu. Zostało nam dziesięć sekund do rozpoczęcia misji. Może jeszcze grzybka dostaniemy, wtedy bym się bardzo, to bardzo cieszył. Oczywiście wojownik nie jest jedną z najsilniejszych postaci, ale jest jedną z bardzo wytrzymałych postaci w tej grze. Nie licząc jeszcze łucznika, jest to też dobra postać. Też mam taką postać, tylko że zapomniałem bodajże pasów, tam trzydziesty albo czterdziesty miałem level. Więc tak, dostaliśmy kosz na śmieci i chyba nam... nie, jeszcze szesnaście chyba. siedemnaście, ajaj. Arena na minutę. O. Ale to troszeczkę lipne. Klapki. Nice. Dużo mają pancerza, jak na ten, na ten poziom. I dosyć sporo mm, hajsu. Więc tak. E, krótkie cięcie. E, I jeszcze chyba wbijemy trzeci level. I to będzie koniec odcinka. I no, to tyle będzie. No to, no to tak. Krótkie cięcie. Więc tak, jestem już po krótkiej przerwie. Kolega do mnie pisał na Steamie, więc tak, jest dziesięć sekund. Troszeczkę przegapiłem, ale jest ok. Dobrze, że zdążyłem. Więc tak, torba orzeszków. Chyba to raczej wygramy. Patrząc po punktacji statystyk. Klapki, dwadzieścia dwa pancerza superowe. Bardzo mi się podoba. Już prawie mamy całe eku. Brakuje nam jeszcze pas. O, arenę możemy. Sprawdźmy teraz. Aj, unik. To chyba zwiadowca. O. Coś mi się <laughs> wydaje, że wygramy. O, ale kryt. Ładnie. Oj. Dużo mi ciśnie strasznie z hita. O nie. Tarcza szmato. Nie. To jest. Łup pięć. Zdobyte części. Mamy aż tyle już części. Więc tak, jesteśmy dziewięćdziesiąt tysięcy czterysta pięćdziesiąt ósmy w rankingu. No to fajnie. E, więc tak. E, do levela brakuje nam trzysta dziewięćdziesiąt. Jest tu coś, czy nie? O, fajnie. trzysta dziewięćdziesiąt. To weźmiemy to. Widzimy się po następnym krótkim cięciu i to będzie już zakończenie tego odcinka. Jest to misja gigantyczny klejnot, więc zaraz do was wracam. Więc tak, jestem po krótkiej przerwie, zostało nam dziewięć sekund i nabijemy trzeci level. Od dziewiątego levela albo dziesiątego jest to bodajże klucz do odblokowania lochów.
Bijemy się z monstrualnym nietoperzem. Po czym wygrywamy, a następnie dostajemy onucep. I to jest chyba lepsze, nie? Trzy razy. Nie, to jest coś podobnego. Okej. Dodajmy jeszcze sobie może do siły gdzieś tak. Oj, już mnie nie stać. No ale bieda jak na razie bieda. Więc tak, trzeci level. Ja chciałbym wam podziękować za oglądnięcie tego odcinka. Nie zapomnijcie o lajku, subie i komentarzu. Cześć!